Siemano, z tej strony Kuba, no i dzisiaj gramy na serwerze kokscraft w Skywars. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, by was żadne filmy nigdy, przenigdy nie ominęły. Dobra, taka mapa. Prowadzimy sobie. On zabierze dwie skrzynki, ja jedną. Okay. A, wyszedł. Czekamy, czekamy, czekamy. Tutaj zrobimy cięcie i poczekamy, kiedy w ogóle ktoś wbije. Dobra, jesteśmy. Zaczęło wbijać ludzi, jeszcze ostatni musi wbić. Nie, jeszcze 12. 15. Dobra, wszyscy są, nie. 15 osób. 10. Dobra, ważne, żebym ja miał teama. Dobra, tam jest to, tam jest ta jedynka. Nie, to nie jest jedynka. Gdzie jest ta jedynka? Nie ma jedynki. Szybko to zabieram. Ja nie mam. Dobra, tam jest awko. O nie! Nie, to. Cały... A ja dostaję ten miecz, okej, ja sobie wybrałem taką klasę. Dobra, mam kamień... Co ja dostałem? Kamień miecz? Dobra, o nie! Przegramy z nim. Nie! Tutaj jest mój miecz. Ej, fire aspect. Dobrze. Nie, nie, nie. Nie mam bloków. Zabiorę to wełnę. On ma dużo bloków. Ja mam fire aspect. Buduj się, buduj się, buduj się. No to pozbieram wełnę. Mieć jakieś bloki. Dobra, mam. Jeśli buduję się. O nie! Dobra. Może jest tu jakaś ukryta skrzynka w środku. Nie! Wbiłam do niego.
Jest. Nie, już nie ma wełny. Nie! Nie zepchnie, mnie nie zepchnie. Ale on się buduje. Nie, nie, nie. Aha! On nie żyje, o kurczę. Jesteśmy sami. Jesteśmy sami. Dobra, już myślałam, że jestem na cięciu. Dobra, widzowie. Musimy zrobić skok wiary! Okej, udało się. Nie, idzie po mnie, idzie po mnie, idzie po mnie. Go podpalam, pal go. Dobra, to było do przewidzenia, widzowie. Że padnę. Dobra, tutaj też zrobimy cięcie, bo to się nawet... Tutaj zrobimy cięcie. Już jesteśmy. To ostatnia osoba. Tam jest chyba ta jedynka. Tak, to jest jedynka. Nie. Już nie jest tam. Na przykład jak ktoś ma awkę. Fire aspect, żeby znowu... Aha. A ja nie mam nic. Bym wziął fire. Aha. Ja nie umiem budować za bardzo. Nie. A ja umiem. Aha, umiem. Umiem budować jak ja. O. Dwie skrzynki. Zabieram to szybko. Most. Będziemy... Walę go! Walę go! O, hełm mi do. Latem. 3, 2. Dobra. Kurczę. Ej. Dobra, musimy iść na górę. Ja się szybko buduję. Uczyłem się takich rzeczy. Tak? Ale go. Walić go. Zamknięty. Nie, nie wszyscy wyeliminowani.
Dobra, idziemy. Kto mnie zabił? Mówcie, że mój. Aha. Gdzie była nasza baza? To nie. Tu. Dobra. On mnie zepchnął. Okej, widzowie. Kończymy na dzisiaj. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, by Was żadne filmy nie ominęły. No do zobaczenia. Cześć!